Co jak co, ale Riot Games się nie spieszy. W dwa tysiące trzynastym roku zapowiedzieli wydanie smoczego bohatera Ao Shina. Jednak w pewnym momencie wszelkie pogłoski na jego temat ucichły i oficjalnie uznano, że go nie wydadzą. Wydawało się, że firma porzuciła projekt tej postaci, a cała koncepcja stanie się legendą wśród graczy. Nic bardziej mylnego. Po trzech latach Ao Shin powraca, jednak w zmienionej formie. Proszę Państwa, przywitajcie nowego bohatera League of Legends, Aurelion Sol, który trafi do gry w pierwszej połowie tego roku. Niestety brakuje szczegółów na temat tego herosa. Riot jednak przeprasza, że tak wcześnie o nim poinformował. Firma przyznaje się, że nie była jeszcze przygotowana na tę postać. Jej projekt przerósł ich możliwości i nie dali rady wtedy wdrożyć go do gry. Od tamtego czasu jednak twórcy wiele się nauczyli i liczą, że w zamian zaprezentują nam jeszcze ciekawszego, uzbrojonego smoka.